Ostatnio kolega z Syrii postanowił mnie zabrać do takiego typowego syryjskiego lokalu. Ech, tutaj w Berlinie na Sonnenallee jest najwięcej takich, no bo to jest taka typowa dzielnica dla Auslanderów, <laughs> czyli osób z zagranicy. Ehm, czyli Neukölln to jest taka typowa dzielnica dla Auslanderów, a Sonnenallee no to typowo już y, tak ściągnęło wszystkich. Tutaj Karl-Marx-Strasse, to jest bardzo wielu Arabów właśnie, Syryjczyków i no i tak dalej. Więc tu nawet patrząc po nazwach <clears throat> różnych lokali zobaczycie, że są wyrazy powiedzmy napisane y, po naszemu powiedzmy i, i po arabsku i tak w wielu miejscach. W każdym razie no jest taka typowa ta dzielnica. No i wtedy jak on mnie chciał zabrać, podeszliśmy tutaj w sobotę wieczór. To powiem wam bez szans. Po prostu była taka kolejka, było tyle narodu, że totalnie bez szans, żeby wejść. I weszliśmy, podeszliśmy do dwóch takich lokali i były tak nabite, że to w ogóle mijało się z celem. O, zobaczcie, tu za mną też supermarket i macie napisane także po arabsku. No i on mi pokazał te lokale i dzisiaj postanowiłem przyjść tutaj, jest niedziela rano, bo jest za piętnaście dwunasta. Zobaczcie, i tu za mną na przykład jest taki lokal. I zobaczcie, że typowe dla y, syryjskich kuchni są te, y, dla Syryjczyków są, są te czapki takie, nie? To co tu widzicie jest przedstawione. To to jest takie typowo syryjskie i tutaj jest smacznie. I wiem, że jak podeszliśmy po ten drugi lokal, to też był symbol tej czapki. On mówi, że tu dobrze zjemy. No więc dobra, wchodzę tutaj dokładnie do, do tego lokalu i spróbujemy coś smacznego zjeść. No, o tej godzinie są tutaj pustki. Widzę, że panowie są nastawieni na e, pracę na wynos. Więc wszyscy pracują pełną parą i przygotowywują dania e, na właśnie dowóz. Ja sobie wziąłem e, szawarmę, bo to właśnie ten kolega chciał mi wtedy kupić. I do tego wziąłem oczywiście ajrana. No i ta moja szawarma mięsna kosztuje sześć pięćdziesiąt. No, to chyba myślę, że dość y, normalna cena i zaraz zobaczymy, jak mnie tam zawołają. Mam numer trzydzieści. No, kasa szybka, numer trzydzieści. Zobaczymy. Kolega z Syrii mówi, że szawarma to jest yy, <laughs> najlepsze. <laughs> Czyli po naszemu rozum i godność człowieka. No, ciekawe w ogóle, że przy stolikach tu są dane w ogóle takie te pity już do zagryzania. I tak widzę, że chyba przy każdym stoliku, no poza jednym, po prostu jest taka pita. Więc można sobie ją brać, jakby w cenie, zdaje się. O, to jest mój ayran. A tu są te pity tak po prostu położone i tam przy innych stolikach też są. Znaczy nawet to pudełeczko na chusteczki jest, jest ładne, nie? I tam jakieś przyprawy są dane. No menu to jest bardzo rozbudowane. W pierwszej chwili jak wszedłem, nie pamiętałem o tym, że ten kolega chciał brać szawarmę. No i zobaczyłem to menu to oszalałem, nie? Bo mówię, kurczę, co to zamówić? Zobaczcie, ile tu jest pozycji, nie? I są częściowo po niemiecku, częściowo napisane po, po arabsku. No i tak właśnie nie, nie wiedziałem, co brać. Ale, ale przypomniało mi się, że jak spojrzałem tą niemiecką stronę, że miałem brać właśnie szawarmę wtedy, no więc tak się zdecydowałem.
To jest naprawdę nieduży lokal. A tu w sobotę wieczorem, proszę was, było tak nabite ludźmi, że ludzie stali po prostu wszędzie, gdzie, gdzie szło, a tylko nieliczni siedzieli. Naprawdę, to było takie oblężenie. Na Sonnenallee w sobotę wieczorem. I ten drugi lokal to samo. A pomiędzy nimi były puste lokale, ale już nie syryjskie. I już się nie cieszyły taką popularnością. Jak jest syryjski dobry lokal, to musi mieć tą czerwoną czapkę. No przynajmniej tak przy tych dwóch było. <laughs> No, tak, moi drodzy, wygląda ta shawarma. Czyli podana po prostu w takiej tortilli. Tu zobaczcie, są papryczki, ogóreczek, e, sosik. I zawsze warto w tych lokalach zapytać się o herbatę, bo ona jest za darmo. Tylko nie, nie zawsze widać, gdzie ona od razu jest. I tutaj po prostu ona jest tam po, po mojej lewej, tak trochę jakby za barem. I nie mogę wam teraz pokazać, bo tam ludzie siedzą. I po prostu e, zauważyłem, że tam ludzie podchodzą i sobie biorą e, filiżaneczkę, sypią cukier i zalewają po prostu z tego podgrzewacza, nie? Od razu już herbatę. I dopytałem się, czy to jest za darmo. On mówi tak. No i generalnie tutaj nikt o to nie pyta, po prostu jak wiecie, jesteście z Arabem w takim sklepie, czy tam Syryjczykiem właśnie, bo ja tak trochę to upraszczam, to oni od razu to wiedzą i idą i sobie tą herbatę robią, nie? A ja się zawsze czuję taki trochę skrępowany, ale generalnie jak jesteście w jakimś lokalu regular- regularnie, to już wiecie, gdzie ta herbata jest i po prostu wystarczy ją sobie zrobić i nikt was za to nie skasuje w żaden sposób. To jest po prostu jakby wliczone w danie, to jest taki wyraz ich kultury, nie? O, właśnie wyszedłem z lokalu, było naprawdę bardzo smacznie. Ayran mi został na, na potem. A zobaczcie, jaka tutaj tablica znajduje się. Tu mieszkało małżeństwo właśnie państwa Hellerów, którzy tutaj mieli swoją praktykę ginekologiczną. No i oni stawiali właśnie opór reżimowi nacjonalistycznemu, ratując na wszelkie sposoby Żydów, jak tylko, jak tylko mogli, nie? No więc naprawdę bardzo sympatycznie zostali tutaj upamiętnieni za swoje na pewno no, ryzykowne zasługi. Dobrze, a ja przejdę teraz jeszcze do drugiego lokalu, który tutaj mój kolega z Syrii polecał, żeby wam go też pokazać. Dzielnica Neukölln to taki troszkę inny świat. Zobaczcie, jakie smakołyki tutaj mają. No, oni też się na słodkim znają, przecież ta baklawa, nie? To jest na przykład u nich taka znana. Ja w dzielnicy Neukölln mieszkałem rok. E, no i spokojnie było, no wiadomo, no troszkę taka e, specyficzna kultura, nie? No na przykład gdzieś tam przesiadują przed domem te kobiety na takich plastikowych krzesłach, łupią słonecznik, nie sprzątają tego, później te dzieci robią co chcą. O, tu w ogóle jest na witrynie taka czerwona czapka.
No i no to jest dość specyficzne, bo mężczyźni w grupach często stoją. W środku nocy na przykład pięciu, sześciu chłopa stoi i rozmawia, nie? I tak człowiek przechodzi obok nich i, i nie wie, co ma myśleć w ogóle, nie? Co, czy oni czegoś złego wobec mnie nie, nie planują na przykład, nie? No, ale nigdy się nic złego nie, nie stało. Chociaż cieszyłem się, że nie jestem e, drobnej postury blond, e, blondi z Polski, więc, e, bo no wtedy może czułbym większe obawy, nie? Dobra, i doszedłem do drugiego <clears throat> lokalu. O, tak on wygląda. I tutaj też byliśmy wtedy, w sobotę wieczór, no i też totalnie bez szans, żeby tam wejść. I też jest czerwona czapka na środku, widzicie? No, więc syryjskie lokale to mają właśnie tą typową, to typowe nakrycie głowy. I tak pytałem się kolegi, czy <clears throat> dalej w tym chodzą, że tak powiem. On mówi, nie, nie, on mówi, że to jest historyczne, nie? Nakrycie głowy, ale takie no mocno kojarzone właśnie z nimi i jako taką tożsamością kulturową, nie? No, dobrze, no to ja już zawijam się z Neukölln. Przyjechałem tutaj po mszy tylko, <clears throat> tylko sobie zjeść, nie? No i to jest na pewno wielki skarb Berlina, że wiecie, możecie być na katolickiej mszy na ósmą, znaczy na dziesiątą piętnaście akurat, e, a zaraz potem pójść na <laughs> niedzielny obiad, tak jak to dla mnie właśnie było, do typowo syryjskiego lokalu, w którym pracują prawdziwi Syryj- Syryjczycy, nie? No i to jest, to jest Berlin. Nie? Jadąc tutaj z kościoła katolickiego mijałem muzułmański cmentarz i, i, i właśnie meczet, nie? Zaraz przy lotnisku Tempelhof. Więc tak, no to jest taka multikulturowość, która nieraz jest przedstawiana w bardzo negatywnym świetle, a tu ma też bardzo wiele pozytywnych stron, na przykład taką kulinarną.